Dzień dobry wieczór, ja jestem Baran, a to kolejny odcinek na polskim RPGowaniu. Wraz ze mną jest...
Sil to ja.
To on.
I uwaga, uwaga, bo teraz leci tekst, którego się nawet nie spodziewał, uwaga, bo to dzisiejszy film będzie tak silny, że można zbaranieć! Badum! Umarł, umarł w środku. <laughs> Witajcie w podsumowaniu roku 2021 na polskim RPGowaniu. Żyjesz już?
Tak.
Masz się dobrze?
Ale co to za życie?
<laughs> Słuchajcie, to jest nasze krótkie, zobaczymy jak wyjdzie, podsumowanie roku 2021 w RPG-ach w Polsce. I będziemy się dzielili na dwie, to znaczy ten film będzie się dzielił, my się nie dzielimy.
Nie.
My się dzielimy informacjami, ale niczym więcej.
Z wami.
Tak, znaczy podręcznik można wygrać, ale to na evencie.
To w innym filmie.
To w innym filmie, <laughs> wypatrujcie. I słuchajcie, w takim razie będzie podział na dwie rzeczy, czyli pierwsza rzecz to to, co się działo u nas, czyli na polskim RPGowaniu, na P, a druga część to będzie to, co się działo ogólnie w Polsce w RPszkach.
Tak? No niekoniecznie w Polsce.
No tak bardziej polsko, chociaż tak polsko-RPGowo.
Ale bardziej, ale tak z akcentem takim, takim światowym też.
Takim światowym. Takim światowym, tak.
Tak.
Tak było właśnie.
Takie znasz obieży światy.
No dobrze, więc zaczniemy od pierwszego wydarzenia takiego polsko-RPGowego, czyli dźgu, dźgu, dźgu.
Nie możesz mnie nie dotykać, posądzę cię o molestowanie i mobbing.
On się pojawił, ten oto gość i zabrał mi pół kadru.
<laughs> Nawet trochę więcej sądzę. <laughs>
No i właśnie, pojawił się Baran na polskim RPGowaniu, jak widzicie teraz pojawia się też w filmach i to jest super, bo udało nam się nagrać kilka materiałów razem, mam nadzieję, że ta zmiana będzie no dobre.
To prawda. Też mam taką nadzieję.
Ja mam nadzieję, że wam się przede wszystkim spodobają te nowe materiały i że wejdzie taki nowy, ciekawszy vibe, że będzie się więcej działo na tych materiałach. I jeżeli się uda, to Baran będzie wpadał częściej. No zobaczymy, na ile uda nam się te materiały robić, bo jednak odległości nas trochę dzielą, no daleko, nawet bardzo, zwłaszcza, że tam zagranica, zagramanica,
Nawet bardzo. Zagramowanica, no. W sensie, że...
tak. Że Holandia, Polska, Bydgoszcz.
Tak. Bydgoszcz. Bydgoszcz nie jest za granicą.
Nie?
Nie.
A to myślałem, że jak Sosnowiec.
<clears throat> Cenisz sobie życie?
No dosyć.
To kontynuuj.
<laughs> Dobrze, znaczy się tak. Dobra, to jest pierwsza informacja, więc Baran dołączył do nas i prowadzi RPGowy zwiad. Teraz jest jakim baranim zwiadowcą, że...
Tak. Baran i zwiadowca, to ja.
Tak, tak.
Chodzę w takim, w sensie, że mam wełnę moro.
Że masz rogi.
Tak.
Że diabeł, czy że...
Nie, barany mają rogi.
Barany mają rogi.
Nie uważać na przyrodzie.
Nie miałem przyrody już dawno.
Okej.
Sili nie ma na przyrodzie.
Nie uczą się od nas, wiesz? To jest nie fair. To jest w ogóle jakiś zły układ. Dobra, słuchajcie, druga informacja to jest ożywienie Discorda. Ożywienie Discorda. Udało nam się ożywić Discord polskiego RPGowania do tego stopnia, że w tej chwili praktycznie zawsze ktoś sam sobie coś gra, więc nawet w tej chwili prawdopodobnie ktoś coś ciśnie, no i najczęściej to jest League of Legends, ale nie tylko.
Albo Minecraft ostatnio.
Tak, Minecraft też jest.
Tak.
I ostatnio przez to, że wyszły Kroniki Archolos, z których był nawet live, to także i w Goticzka ludzie sobie cisną.
Tak.
Także zapraszam was serdecznie na nasz...
Ja tam czasem siedzę, w sensie i staram się zebrać ludzi do Stellaris.
Tak.
Albo Crusader Kings.
Tak. Więc jeżeli jesteście graczami, to jak najbardziej
Też się coś znajdzie.
znajdzie się coś dla was. No i oczywiście są sesje, sesje są, gramy sesje.
A, sesje, tak. Ogłoszenia są.
Są ogłoszenia, możecie znaleźć ludzi.
Ludzie się zbierają. Rzucają kostkami takimi wirtualnymi.
No wirtualnymi co prawda, ale jednak są sesje, są do tego kanały i w ogóle nagrywamy tam czasami rzeczy, więc można to zobaczyć. Dużo jest nawet kanał z cmentarzem z ludzi zagoni. W sensie postaci, nie graczy.
A, tak, jest kanał, dobra, bo przez chwilę jak powiedziałeś cmentarze, to się trochę zmartwiłem.
To nie, to... <laughs> To ty mi dopiero zagroziłeś, dobra. Kolejna rzecz, to jest oczywiście Insta, ponieważ posiadam teraz Insta, chociaż wzdragałem się przed tym, żeby to mieć, ale ostatecznie jednak też mam. No i teraz to jest Insta taki silowy, silny Insta, hehe. I oczywiście znajdziecie tam masę, masę rzeczy odnośnie też właśnie polskiego RPGowania. Nawet Baran się czasem pojawi.
I jego. Ja też się czasem pojawiam na tym Insta.
Tak rzadko, ale jednak jest, więc możecie tam dowiedzieć się różnych rzeczy, jak to wygląda zza kulis. Na przykład gdzie teraz się znajdziemy. Może nawet zrobimy na nagraniu zdjęcie, o, żeby było jak to wygląda, czekajcie. Warto sprawdzać dziwne rzeczy, bo zobaczycie dziwne zdjęcia Barana. <laughs> Dobra, słuchajcie, Insta to jest jedno, ale jeszcze są nowe patronaty oczywiście.
Tak, nowe patronaty, bo patronujemy nowym rzeczom, nowym podręcznikom.
No tak, ma się w ogóle rzeczy, nie tylko podręczników, ale w ogóle się pojawiamy w różnych miejscach.
Uuu, tak.
Jakie podręczniki na przykład patronowaliśmy w tym roku? No,
O, Mars 2050.
który wyszedł zarąbiście, bo tam, ile tam było procent?
Tak.
Dużo, no nie no, na pewno było ponad 200%?
Bo wykręcili chyba ponad 200. 203 chyba?
Nice, nice.
Chociaż nie wiem, czy to czasem nie było do Cienia Władcy Demonów, któremu też patronowaliśmy.
A propos. Tak, patronowaliśmy Cieniowi Władcy Demonów, tu wyszła w ogóle fantastyczna sprawa.
Tak.
Podejrzewamy, że w ogóle jeżeli chodzi o to, to w sumie czy mówić to od razu, czy mówić to w Polsce? Jednak to będziemy mówić później szerzej, ale tak, patronowaliśmy Cieniowi Władcy Demonów i mamy wobec niego...
Tak. Ogólnie wszystkie nasze patronaty się udały.
Tak, tak.
Tak.
Jakby jak my czemuś patronujemy, to to się udaje.
To się udaje.
To się udaje po prostu, to nie ma szans inaczej.
No. A na przykład są takie RPG, którym się nie udaje.
Tak, są, ale do nich przejdziemy już później. O, salty! Słuchajcie, jeszcze patronowaliśmy Sybirpunkowi, który już wkrótce będzie do nas prawdopodobnie leciał.
Tak. Już jest wysyłka chyba.
Już jest wysyłka, w tej chwili gdzieś tam się dzieje, więc do nas też już wkrótce.
Wysyłka. Leci.
I tkacze burz, którzy utkali burzę.
Tkacze burz, tak. Utkali burzę, no.
Kto sieje mak, ten coś tam, a nie to...
Ten zbiera... Nie, nie, nie. Kto sieje wiatr, ten zbiera burzę.
Tak? No to oni siali dużo wiatru.
Kto sieje mak, ten zbiera opium.
Udział też byśmy wzięli to... <laughs> Braliśmy też udział w konwentach online. Co prawda, no nie było tych konwentów za bardzo dużo, bo wiemy co. Słowo na C, które kończy się na wid i nie możemy go powiedzieć, ponieważ nam ograniczy wyświetlenia, to czy wyświetlenia, że wam się nie pojawił film, więc...
A. Nie, żeby były duże.
Weź mnie nie denerwuj. <laughs> W każdym razie, słuchajcie, no ale siedziały te konwenty one, był Conline, był kapitularz i robiliśmy, to czy ja robiłem, bo ty nie robiłeś, bo ty jesteś leniem, ty jesteś nierobem.
Tak, był. Był. Ty robiłeś. Ja nie robiłem. Nie, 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 nie.
Nie nagrałem, no jak tam potwór miesiąca tam raz na pół roku.
Bo musimy tak przy ludziach.
<laughs> Spokojnie, ja go jeszcze ruszę do roboty, także zalajkujcie, zaspamujcie komentarzami ten odcinek potwora miesiąca. Jaki to dobry odcinek był. By the way, ja go montowałem.
To prawda, bo nie potrafiłem wtedy w montaż.
Ale teraz już potrafi. Duży chłopczyk, uczy się, jest świetny. Naprawdę, dobra inwestycja taki baran.
No.
No. <laughs> Dobra, co jeszcze? No i świętowaliśmy na polskim RPGowaniu 500 subów na polskim RPGowaniu.
A tak, było, tak, no, no, no.
Tak, siadło nam pół tysiąca.
Pół tysiąca. Pół tysiąca brzmi lepiej niż 500.
Tak?
No. W sensie nie masz tak? Wolałbyś zjeść półmetrową zapiekankę? Czy 50-centymetrową zapiekankę?
No półmetrowo, no. To brzmi tak dobrze.
Półmetrową. Pół tysiąca subów.
Pół tysiąca subów, więc tak, więc dojdźmy do tego, żeby to już nie było tylko pół, tylko że właśnie tysiąca subów.
Tak.
Także pędzimy ku temu, liczymy na was, wasze suby są ważne, no wasze komentarze, lajki, to wiadomo, wszystko to jest ważne. No i cóż, dziękujemy.
Tak. A tak, dziękujemy.
<laughs> Słuchajcie, dobra.
Bo to dzięki wam wbiliśmy te pół tysiąca subów.
Tak.
Gdzieś tam jesteś ty, który jest 368 subem.
Tak, i 404, ale on zaginął.
On zaginął. Tak.
<laughs> Error, 404, dobra. <laughs> Słuchajcie, przechodzimy w takim razie do kategorii Polska.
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 Co tam w Polsce? Co słychać w Polsce, Silu?
No tak, bo ciebie tutaj nie było bardzo długo. Słuchaj, no... Piździ złem.
Uuu, czemu piździ złem?
Bo jesteśmy w cieniu Władcy Demonów!
Ha!
Który się ufundował bardzo wspaniale i właśnie, patronat nasz nad Cieniem Władcy Demonów to jedno, ale to bardzo fantastyczne, że są sprzyjające okoliczności, żeby Cień Władcy Demonów osiągnął dosyć fajne wyniki.
Tak.
Liczymy temu, no, kibicujemy temu i liczymy na to.
To prawda. Mieszanka dwóch wielkich systemów?
Znaczy jednego...
Znaczy mieszanka, to może złe określenie.
Znaczy... Bękart.
Bękart. Taki niechciany, nie? Dla niektórych.
Dla niektórych tak, ale my jesteśmy jak ci, jak w Grze o Tron tam, nie wiem, że będziemy walczyć.
Mhm. Królowie brali tych bękartów. I...
To Crusader Kingsy mi się kojarzą, to ich można było zamknąć.
O, faktycznie.
To Cień Władcy Demonów nie zamykamy, nie zamykamy, właśnie wychodzi, niech Cień Władcy Demonów wszystko zakryje, ponieważ to jest wspaniały RPG pod tym względem, że mamy tutaj Fajne levelowanie, które jest bardzo uproszczone. Mamy, kurde, mamy mieszankę tego, co fajne w dedekach, z tym, co spoko jest w Warhammeru.
Oj, tak, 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 tak. Oj, tak, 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 tak. Oj, tak, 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 tak.
Tfu, tfu.
Warhammer, mua.
Tfu, tfu. I więc jeżeli jesteście fanem jakiegokolwiek, albo fanką z tych dwóch systemów, to właśnie Cień Władcy Demonów może być czymś dla was.
Druga edycja.
I naprawdę warto się zainteresować. Tutaj...
Bardzo sympatyczny miks. Mieszanka.
Tak, taka pozytywna mieszanka, nie taka do...
Tak.
Że wiecie, nie jak z alkoholem, że lepiej nie mieszać.
Aha. Jak jesteś DJ-em, to nie miksuj.
No i jak... <laughs> I polecamy też sprawdzić sobie na przykład na kanale Mała Wieś. Tam jest dużo fajnych materiałów o Cieniu Władcy Demonów.
O. To. W punkt.
Także w ogóle tam też możecie sobie sprawdzić, dużo jest wspaniałych materiałów. Polecamy kolegę po fachu. I no, to jest coś, czym warto się zainteresować. Wesprzeć już niestety nie, bo już po zbiórce, ale będzie do zakupu.
Polecamy.
Ale co więcej, właśnie, ale co sprawia, że w ogóle jest szansa na to, że Cień Władcy Demonów zaistnieje? No co sprawiło? No.
A!
No pierwsze...
Stała się bardzo straszna rzecz.
O Boże, ale mi żal, jak bardzo żałuję, że linia...
D&D się urwała.
Ajaj.
Ajajaj.
W sensie, jakby ja wiem, wielu z was bardzo lubi dedeki. Ja też uważam, że dedeki są spoczko, aczkolwiek no tu...
To dobry system.
Nie, system jest spoko, jak zwłaszcza do nawalania się...
Fajne dedeczki. Nie tak jak Warhammer druga edycja, <laughs> ale dobre.
No nie tak jak Warhammer druga edycja, bo dedeki mają godność.
Zdecydowanie na drugim miejscu. Byliśmy przyjaciółmi.
Dobra.
Wracam więc.
<laughs>
<laughs>
Urwała się linia dedeków, Rebel ma problemy z Wizardsami, zresztą nie on pierwszy.
O, jakie dziwne.
Tak, o, Wizardsi robią problemy.
Oj, oj, oj.
O, niespodziewane, jakby kompletnie nie.
O, nietypowe. Oj.
Wizardsi robią problemy, co?
Oni są tacy bezkonfliktowi.
Tak, to takie dobre...
Ich polityka taka fenomenalna.
W sensie, tak, wydawnicza, żeby zaznaczyć, bo tak.
Tak, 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 tak. To nie jest tak, że oni mają jakąś politykę.
To nie, to...
To nie są kolegia w Warhammerze.
<laughs> Słuchajcie, więc linia dedeków się urwała. No cóż, jeżeli chodzi o tłumaczenia, to były dosyć kontrowersyjne. W sensie wiele osób mówiło, że no tłumaczenie dedeków na język polski jest problematyczne pod względem nazw i tak dalej.
Mhm.
Ja w sumie w to się za bardzo nie zagłębiam, bo nie grałem tyle w dedeki.
Tak, to prawda.
Mam podręcznik i w sumie mi się spoko czyta, no ale ja nie jestem jakoś zagłębiony w dedeki. Ty jakie masz zdanie, Baran? Grałeś dedeki trochę?
Wiesz co? Chyba mój trzeci RPG to był D&D 3,5.
A, 3,5.
No. I potem grałem w piątkę i jestem z ludzi, którzy bluźnią okropnie z tego powodu, bo osobiście uważam, że piątka jest fajniejsza, bo jest dla mnie prostsza, nie? W 3,5 grało mi się dobrze, grało mi się fajnie, wspominam to fenomenalnie, było to te lata temu. Ale jak mam wybrać dedeczka, to wybieram piątkę. Pamiętam, że 3,5 było przetłumaczone na język polski.
Tak, czy było lepiej, to tego nie powiem, bo ja mówię, ja 3,5 to tak znam bardziej z legend, tak samo jak czwartą edycję, która chyba nie była w ogóle przetłumaczona, a może była?
Wiesz co? Wiem, że mówienie... Niektórzy uważają, że mówienie na temat D&D czwartej edycji to jest tak jak mówienie o Warhammerze trzeciej edycji.
O, mojej ulubionej.
On mnie dzisiaj zabije. Dobrze, <laughs> więc kontynuujmy, zanim wyciągnie nóż, maczetę czy coś.
Tak.
Słuchajcie, sabat w Polsce. Sabat w Polsce. I nie mam na myśli wyjątkowo konwentu Sabat Fiction Fest, który w sumie też jest spoko, ale konkretnie dodatek do Maskarady Wampira najnowszego.
A, tak.
Sabat, kurczę, wyszedł wcześniej chyba o miesiąc? Ile?
O miesiąc, prawie miesiąc, bo on miał teraz wychodzić mniej więcej właśnie w okresie świątecznym, jeśli mnie pamięć nie myli, a wyszedł bodaj 20...
Listopada.
Nie, 20 któregoś listopada. Teraz ci nie powiem, jakby nie pamiętam dokładnie, ale faktycznie tak, udało się znacznie szybciej, pomimo tych wszystkich zawirowań k***owych, to jednak z...
Będę musiał cię wypikiwać, ty mendo, no.
<laughs> Z powodu tych wszystkich zawirowań patogenicznych.
Dobra, już nic nie mów, już nie mów, dobra, już, no, już, pata inteligencja. Dam w hashtag matę, będziemy popularniejsi.
Ale... O, bystre.
Zestaw z maka.
O, zjadłem maczka. <clears throat> I
Nie płacą nam za to.
udało się jakby go przetłumaczyć całkiem szybko.
No tak, właśnie szybciej niż gdziekolwiek chyba indziej, ale na pewno angielska wersja jest rozsyłana później niż polska została, więc to był w ogóle fenomen.
Na pewno angielsko. Tak. Punkt, punkt, punkt.
Fantastyczna sprawa, żeby się takie rzeczy udawały i to jest chyba precedens na skalę, powiedzmy, Polski, że chyba pierwszy raz jakiś RPG wychodzi u nas wcześniej, no chyba, że wiadomo, zagraniczny, bo wiadomo, polskie, no to zanim zostaje przetłumaczone na angielski, to inna sprawa, ale taka sytuacja jest ciekawa i fajna.
Si. Mhm. Tak.
Dobry, dobry znak. Ale RPG w Polsce umiera, prawda?
Owszem.
Umiera. Tak bezpośrednio, tak już od 10 lat.
Od 10 lat jest tendencja spadkowa.
20. Jest totalnie.
Jest, no umieramy ogólnie, umieramy.
Umieramy. Tak. Czas zwijać Majdan.
Czas. No RPG ogólnie umierają, to jest taka niszowa.
Dobra. Kult. Słuchaj, kult, bo dla mnie, właśnie, w ogóle mam dwie rzeczy. Po pierwsze muszę zmienić czapkę, bo mnie łoś zabije. Pozdrawiam cię, łosiu, patrz. Dostałem w ogóle RPG-ową czapkę. Mam teraz czapkę, która jest najbardziej polską RPG-ową czapką.
Bo jedyną.
No, jedyną polską RPG-ową. Nieprawda, ta moja silowa też jest, ale słuchajcie, o. W ogóle będą memy z tych scen. Ja ci mówię, będą memy z tego, ale dobra. Kult. Dla mnie po prostu coś mega. Odkrycie tego roku. Wyszło też właśnie w 2021 po polsku i Boskość Utracona mnie kupiła. Straszliwie. Sam się zdziwiłem, bo z początku miałem takie...
Czy to jest raczej Kult jest stosunkowo starym systemem, nie?
Tak, ale w nowej wersji jeszcze opartej o PBTA to jest w ogóle nowsze, a teraz no po polsku wyszło dopiero co?
A! O, on jest oparty w Power by the Apocalypse.
Tak, najnowsza wersja jest Powered by the Apocalypse
A to szczerze nawet nie wiedziałem. W sensie obił mi się uszy Kult, ale jakoś...
i powiem ci, na początku miałem takie, po co, skoro jest Cthulhu i Świat Mroku, nie.
Warhammer.
Świat Mroku i Cthulhu, bo to mniej więcej ta sama półka, nie? A tu się okazuje, że Kult jest genialny. Jak szukacie czegoś, o dziwo, jak się przestawicie na myślenie takie PBTA, to jest naprawdę lekkie, ale mechanicznie, zaznaczam mechanicznie, bo jeżeli chodzi o tematykę, to jest grubo, jazda bez trzymanki.
Tak. No mechanika jest typowo z półki Cthulhu czy Vampira, nie?
A gdzie?
Starych.
Mechanika? Ja powiedziałem mechanika?
Mechanika.
A ja chciałem powiedzieć klimat.
No to klimat tak. I to taki nawet grubszy.
Tak, klimat.
W sensie Cthulhu jest ciężki, ale powiedziałbym, że ciężki na zasadzie...
No. No. Dalej to nie jest jakby półka jesiennej gawędy?
To jest zabawa. No, a Jesienna Gawęda to już w ogóle, a to... Puf, nie, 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 nie mówmy o tym. W każdym razie jest nawet kurczę, edycja biblijna, ludzie, taka ładna, pozłacana. Nawet jest materiał o kontrowersji wokół tej właśnie edycji biblijnej u nas, więc jak chcecie sprawdzić, to sobie sprawdźcie, były wokół tego kontrowersje.
Tak, jest, to prawda, no.
No ale dobra, więc Kult jest dla mnie hitem tego roku, niespodziewanym totalnie.
Były.
Niespodziewanym, ale uderzył dobrze, mamy fajne materiały do tego, do kupienia, więc super sprawa. I polecam, przynajmniej ja. No nie wiem, czy Baran, bo Baran jeszcze u mnie nie grał w Kult, ale to kwestia czasu.
Nie grałem w kult, ale nawet nie wiem, czy czasem sam nie poprowadzę kultu.
Także
Skoro siedzi na PBTA, mógłbym spróbować.
super. No i kolejna rzecz to jest Genesis po polsku. Nie dostaliśmy patronatu. Przykre.
Nie dostaliśmy.
Znaczy w sumie jakoś się bardzo nie starałem o to, ale może powinienem był.
Starałeś się?
Ja się starzeję, a nie staram.
Fakt.
<laughs> W każdym razie Genesis po polsku. To jest jakby zamiana u Rebela z DDK właśnie na Genesis najprawdopodobniej teraz.
Mhm.
Mechanika uniwersalna, kojarzymy ją choćby z Warhammera trzeciej edycji. Znaczy tam to powiedzmy by podwaliny. Tak, z tej edycji, która nie istnieje dla ciebie.
<laughs> Ja nie wiem w ogóle, o czym ty do mnie mówisz.
No i później to wyewoluowało. No i mamy na przykład Star Warsy te najnowsze są piu piu, tak, to musisz to w końcu obejrzeć.
Kiedyś na pewno obejrzę Star Warsy.
Więc tam też jest ta mechanika, grałem u Fiousa na niej i mi się bardzo spodobała. I chyba w najnowszej Legendzie Pięciu Kręgów też jest oparte, więc to wszystko jest od Genesis i teraz macie jako Genesis, jako po prostu mechanikę, do której możecie prowadzić dowolną właściwie rzecz. Wiecie jak to jest z systemami uniwersalnymi, no są różne i jakiś tam styl walki, styl gry preferują, no ale ogólnie można dużo na nich zagrać.
No. O nie, czy będzie trzeba je house rulować?
W sensie to nie jest house rule, jak nadbudowujesz, bardziej nakładki robić. No i właśnie, nakładki też będą, bo jest nakładka Android, coś tam, miasto Beanstalk, coś tam, czyli miasto fasoli.
No to jest nakładka.
I to jest cyberpunkowa nakładka i ona będzie też przetłumaczona.
Z fasoli? No.
I będzie przetłumaczona też nakładka jeszcze jedna, tylko taka fantaziakowa bardziej, tylko już jej nazwy nie pamiętam. Więc mamy przyszłość, mamy przeszłość, w sensie przeszłość fantasy, mamy podstawkę.
Ja też nie.
I na razie nie ma planu przetłumaczenia i raczej nie będzie, aczkolwiek jeżeli angielski wam jest straszny, to jest jeszcze dodatek, jak kojarzycie karciankę Keyforge, to jest świat Keyforge'a na Genesis, do kupienia sobie do podstawowego właśnie Genesis i można sobie grać w świecie Keyforge'a.
Ja kojarzę Clifforda.
Nie Clifford,
Ten taki duży pies, czerwony.
to nie to.
A.
To nie to. Ale Clifforda myślę, że też byście mogli poprowadzić.
Na upartego na Genesis wszystko się da, to znaczy teoretycznie. W każdym razie spoko mechanika, ja mogę powiedzieć, że raczej mi się dosyć podoba i myślę, że to też jest spoko, no oby się udało, oby się udało.
No takie jest założenie.
Kilka różnych let's playów, gameplayów, po prostu sesji raczej tak.
Sesji.
Sesji z tego już jest na YouTubie i możecie sobie sprawdzić, czy to faktycznie działa, czy nie. Mechy były na pewno, wiem, że jakieś były duże mechy, jakieś śledztwa, rzeczy.
Mhm, te sprawy.
Dobra, co dalej? Cień Władcy Demonów, no to o tym wspominałem.
To już omawialiśmy, no.
To już mówiłem, więc tak, Cień Władcy Demonów super. O, oj, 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 towarzyszu.
Oj, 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 oj. Towarzysz.
Nie ufundowało się.
Oj.
Oj, oj.
Bo to nie był prawdziwy RPG.
To nie był ten RPG, to nie był prawdziwy RPG, to nie był prawdziwy RPG o towarzyszek.
To nie był prawdziwy RPG.
Kiedyś się uda.
Kiedyś tak.
Jak się okazuje, taka dosyć kontrowersyjna warstwa wizualna i iście w bardzo agresywny marketing nie zadziałały.
Kontrowersyjna. I... Wydaje mi się, że mogli zrobić agresywniejszy marketing.
Tak?
Tak.
Także pod ścianę i jak nie kupujesz, to...
Nie, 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 bez wywozu do lasu. <laughs>
Jakby nie oszukujmy się, to jest ta najbardziej kontrowersyjna część tego materiału.
Tak. To jest w ogóle chyba jedna chyba z większych kontrowersji w tym roku?
Tak, w sensie tak i dlatego nie sposób o niej nie wspomnieć.
Zdecydowanie?
W sensie ja wiem, że niektórzy z was mogą być wściekli, ale w sumie dislike'ów już i tak nie widać.
Owszem. <laughs>
A tak poważnie, w sensie można się śmieszkować, ale tak fakt faktem problem był taki, że w sensie ten system nie jest zły.
Wielki mózg czas.
Ja powiem to wprost, uważam, że on miał spoko potencjał, bo on jest ogólnie do rewolucji. I na przykład wiele osób mówi o Iglicy, że też tam jest rewolucja, tylko że elfy, więc ludziom nie przeszkadza.
Aha.
I fakt faktem jest to jakieś oddalenie od naszej rzeczywistości, ale...
A czy wiesz co? Wydaje mi się, że problemem ich było to, że okej, fajnie, rewolucja, ale oni na początku mieli jakąś tam <clears throat> taką czerwoną nakładkę.
Tak, te nakładki, ta warstwa wizualna.
Ta nakładka tam trochę taką powiałą wojną klas, tak.
Klimat marketingu. Jaki ten marketing przyszedł. I...
Ktoś tam przyszedł z czerwoną książeczką, ktoś przyjechał z Niemiec do Rosji, tam definitywnie.
No kurde, no. Ktoś zarąbiście wspomniał, nie pamiętam gdzie, ale gdzieś na fejsie było wspomnienie, że gdyby towarzysze, chyba albo to mówi to chyba w RPGadce, możliwe, że Diabeł to wspominał. W każdym razie, jak gadali tam bardzo fajnie, że gdyby zrobili to na zasadzie, że o, rewolucja na zasadzie solidarność i walka z tym, że to by kurde zadziałało w Polsce i wtedy by momentalnie, i nawet się śmiali, że nasza aktualna gadzinówka telewizyjna by nawet to wsparła i by zrobiła wielki baner, także super, wspieramy to, także wspieramy to, hehe, żebram na to.
Możliwe. Tak. Tak, to by strzeliło. Tak. Ale oni zdecydowanie poszli w wschodni klimat
<laughs> I to nie zadziałało, bo u nas to nie działa. Jakby nie działa to
od okrągłego stołu.
od 1919 <laughs> roku. To nigdy nie działało.
To nigdy nie działało.
No ale cóż, no żyćko, żyćko, słuchajcie, ja wiem tylko tyle, że Trochę też zwracam uwagę na to nieufundowanie z prostego powodu. Wszyscy mówili, o Boże, o Boże, jaka straszna rzecz, że się nie ufundowała Psia Krew druga edycja i że co to znaczy dla RPG-ów.
Aha.
I był wtedy szum w 2020 roku bodajże i wszyscy to w podsumowaniach mówili, że o jeruna, o jeruna, jakie to straszliwe. I co to znaczy dla polskich RPG-ów? A ja mam takie, no nic to nie znaczyło i raczej, no coś się ufunduje, coś się nie ufunduje, no i rynek jest pełny.
Nic. Tak to działa.
Rynek jest pełny, nie oszukujmy się, rynek jest teraz gęsty i nie można popełniać takich perfidnych błędów.
Tak. I trzeba brać polskie RPGowanie jako patronat, bo wtedy się RPG fundują.
Tak, totalnie.
Tak.
Wtedy to działa.
Mhm.
Także nie żebyśmy się jakoś teraz reklamowali. Oj tak, ale wiecie,
Ale nasze RPG się, w sensie RPG, którym patronujemy, się fundują.
się fundują. Call me maybe, czy coś. Napiszcie na fejsie, tak wiecie, w komentarzu. Jakby działamy. Dobra, co dalej? No i słuchajcie, na koniec po jajaniu przechodzimy do root systemu, który jest dla mnie tematem takim korzeń system, system korzenny.
Korzeń system. Korzeń system.
Kupiec korzenny Emhyr var Emreis. Kupiec? Korzenny.
Korzenny, że pierniki.
System korzenny. Korzenne przyprawy.
Super, to smaczne, ja lubię pierniki. To na święta, no święta idealnie, święta, święta i po świętach.
Święta! Święta! Święta!
Słuchajcie, root system to jest dla mnie też zaskoczenie tego roku, bo to znaczy, ja niby wiedziałem, do mnie napisał tłumacz polskiego Konrad Więckowski, o ile nie pomyliłem.
Czemu? Opowiedz o tym.
Napisał do mnie w tamtym jeszcze chyba roku, że coś będzie. Ja to na początku nawet nie wiem, czy nie myliłem tego z tą planszówką, potem w sumie się zagłębiłem, coś tam się dowiedziałem, potem film nagrałem i byłem zainteresowany. Potem to wyszło. Też zaczęła być cała akcja z marketingiem takim grubszym już przy zbiórce.
Mhm.
Zbiórka się oczywiście udała. Podręczniki trafiły do ludzi i powiem wam, no mega. W sensie to jest system, który jest takim troszeczkę jakby podwaliną pod to, czym później stał się Mutant, a że Mutant robi się coraz popularniejszy, bo wyszedł i Obcy po polsku, teraz Mutant właśnie wychodzi, też jest chyba rozsyłany już PDF w tej chwili, z tego co widziałem, to jest nowe info.
Tak. Aha. Obcego?
Nie, Obcego już to już dawno,
No już właśnie dawno. Mutanta. A, bo teraz nowy mutant wychodzi.
Mutanta jest już rozsyłany. Tak, to czy nowy, ten po polsku wytłumaczony, tak, więc Mutant też wychodzi i to wszystko wychodzi i fantastycznie, bo mechanika jest super, no i właśnie taka jakby proto-mechanika Mutanta to jest właśnie ten root system i jest mega super, jest bardzo prosty, nawet też materiał nagrałem o tym właśnie jedynym, co mi tam przeszkadzało, jedna rzecz taka była, ale to o tym nie dzisiaj, nie tutaj, bo o tym jest już materiał.
Ten po polsku, tak. Owszem.
I root system, kurczę, naprawdę wymiata. Jeżeli szukacie cyberpunka, który nie jest cyberpunkiem i nie ma przesuwanej premiery wielokrotnie, ale nie jesteśmy tu...
Wielokrotnie, ale już jest gotowy i wydany.
Tak.
To możecie sięgnąć po system.
Który jest i działa.
Jest już gotowy, działa.
I nie ma zmierzchu bugów.
I schludnie wygląda.
Tak, nawet.
I nie ma zmierzchu bugów.
Tak, nawiązałem do Gothica, ale plus 1000 wyświetleń na polskim YouTubie, totalnie.
O, i teraz można dać w tych tagach Gothica jeszcze.
Totalnie wygraliśmy. Wygraliśmy życie. <laughs> Jeżeli jesteście fanami Gothica, like pod tym filmem, jakby to jest wyzwanie dla was. <laughs> Za daleko?
Za daleko, no za daleko.
Za daleko, dobrze. Jak lubicie Skyrima, to też.
Huu, speech plus 100.
<laughs> Meme.
Dobra, i słuchajcie, to by było, więc Root System też na koniec wam polecę, bo to polskie tłumaczenie jest całkiem spoko zrobione. Mechanika jest prosta, system jest fajny i można grać.
Wszystko jest klarowne.
Jest klarowne. Jest, no praktycznie wszystko.
No. No.
A co nie jest klarowne, to jest w innym filmie, możecie sobie sprawdzić. Dobra, i myślę, że tutaj będziemy powoli kończyć to.
Tak.
Raczej to jest oczywiście wybór naszych rzeczy, które nam tak teraz wpadły do głowy, jak przygotowywaliśmy się do tego filmu.
Tak.
Wiadomo, że to wpiszcie w komentarzu.
Jeśli macie coś swojego, no możecie. Nikt wam nie zabroni.
Jak najbardziej. Nikt wam nie zabroni, wręcz zachęcamy.
No. Ja tego nie skasuję.
Ani ja, bo my nie kasujemy komentarzy.
No. No. Tylko te, które mnie obrażają. A też nie.
Nie, tych też nie, tych nie.
No szkoda.
Ale w zamian za to zostawiamy też te, które mnie.
A.
I mamy deal.
No dobra.
<laughs> Także słuchajcie, u nas nie ma spin po takie rzeczy i wiecie, następny rok już nadchodzi, następne komentarze od was, no i też nasze komentarze na temat rzeczywistości RPGowej w Polsce i nie tylko.
<laughs>
Także liczymy na to, że będziecie z nami w roku 2022 i życzymy wam wszystkiego, co najlepsze.
A, wszystkiego dobrego.
Do siego roku, wesołych świąt.
Do siego roku. Wesołych świąt.
Chociaż film pewno wpadnie już
Ale to wesołych świąt życzymy wam przed świętami, a jeśli to oglądacie po świętach, to już ten przyszły rok.
po świętach, to na przyszły rok i na Wielkanoc, na post, na cokolwiek, Hanukę, co tam inni mają?
Wielkanoc i Hanukę. Co tam jest?
Święto spaghetti, Wielkiego Potwora, obudzenie Cthulhu, no na wszystko.
W sensie ogólnie wszystkiego dobrego.
Więc trzymajcie się serdecznie, to byłem ja, Sil
Ja byłem Baran. A razem pod polskie erpegowanie.
i to było podsumowanie roku. Polskie erpegowanie. Trzymajcie się.
Tyfy. Na razie.
Siema.